Dawno nie byliśmy w wolierce u kanarków. Wszystkie sobie fruwają. Nic tu się nie zmieniło. Było ich 11, 11 jest. Także pomimo tego nocnego chłodu, który jednak przychodzi, nic się nie dzieje. Ptaszki nie chorują, mają apetyt, fruwają. Także mam nadzieję, że to sobie przezimują. No oczywiście na kratkę tutaj uczepię pleksji. Mam już kupioną taką na całą szerokości metra, na całą taką właśnie ścianę. Więc myślę, że tu będą miały, no nie będzie wiało im przede wszystkim, no bo tam ciepło to trudno powiedzieć. No to już będę dawał im jeść, no po to tu przyszedłem. Wyjadane. Myślę, że na pewno nie do końca, więc ja to wysypuję. Tu jeszcze im piasek. O, tu na przykład dużo słyszałem, że poszeleściło. Szykuję im tak mniej więcej zawsze takie 3/4 szklaneczki i to zasypuję w te dwie takie większe michy. Także im to starcza na cały dzień. Zresztą tu mam jeszcze jednego lokatora, zaraz wam pokażę i opowiem o nim. Tak tylko sałatkę widzicie, rzuciłem na dół. No, czemu na dół, czemu na ziemię? Chociaż dałem im również do pojemnika, trochę widzę już wyjadły. A czemu na ziemię? No bo mam tutaj, o, już jest nad głową u mnie. Proszę spojrzeć, kto z nimi mieszka. Jaki to lokator jest. Wrócił się kuperkiem, nie bardzo go widać, a może teraz będzie lepiej. Samczyk. Jest to tyminek, tragopan. Wcześniej wam mówiłem o nim, że mam takiego mniejszego, natomiast go jeszcze nie pokazywałem. On jest z tego roku, bo tamtego, co pokazywałem wcześniej, w tym tygodniu, co kupiłem tego dorosłego, trzyletniego, no wiadomo, że jest dużo ładniejszy, już wypierzony. Piękne kolory, natomiast ten jeszcze nie. A i trochę widzę się płoszy, bo nie przychodziłem do niego z kamerą. Sobie skacze z gałęzi na gałęź, no ale zaraz będę wychodził od niego, nie będę go tu straszył. Natomiast chciałem pokazać, kto przesiaduje z kanarkami. Wcześniej tutaj miałem, jak pamiętacie, uszaczki. No ale już przyniosłem je do nowej woliery, więc diabełków tamtych już nie ma. A tego tu wstawiłem dlatego, że był bardzo płochliwy. Jak się wbił w kąt w tej wolierze właśnie z uszakami, tak tydzień nie wychodził, więc po prostu bałem się o niego. Nie jest może mniejszy od nich, natomiast siedział taki skulony. Nie wiem, czy jadł, nie wiem, czy pił, więc wolałem go tutaj przenieść. Tu będzie sobie spokojnie siedział na pewno przez całą zimę, nie będę go wyciągał stąd.
Niech on sobie tutaj z nimi zimuje. Także chciałem wam przy okazji jego pokazać. A kanarki czy zadowolone z takiego sąsiedztwa? Nie wiem. Nie rozmawiałem, nie pytałem. Ale radzą sobie. Wiem, że nieraz wieczorem przychodzę do nich tutaj spojrzeć, to na tych linach siedzą właśnie razem z nim. Obsiadają go wokół niego siadają, więc myślę, że w zimę się będą grzały od takiego dużego grzejnika. O, jak on sobie tu swobodnie wskakuje na górę.